No to co, przejazd właściwie, pełna beczka, hamowanie między osiami i jakoś to będzie.
Przepraszam.
Beczka, pamiętajcie, dwa kółka pełne.
Był taki zlot, bo to szukam. Był taki
Przepraszam.
Zaraz będzie, nie? Kurwa, no nie wierzę po prostu. Duża beczka, ale jaka? Między osie, między osie, między osie, do przodu, do przodu, między osiami najpierw. Dawaj, dawaj. I z powrotem do garażu. Szykana i do mety.
Prawidłowo przejechany slalom to tak naprawdę praca gazem.
Miejsce dla fotografa.
Nie trzeba tutaj robić bardzo dużych ruchów kierownicą, tylko pracować gazem. Nacisnąć, odjąć, nacisnąć, odjąć. Tak samo jest w przypadku podobnie do szykany, która jest przed metą.
To ja kojarzę, to wolno wyglądający przejazd de facto jest najszybszy. Najmniejsze straty. Kolejny Mustang, tym razem w kolorze pewnie który ma nazwę, ale ja widzę niebieski. Moi drodzy, poczekajcie ze startem. Yy, Przestawcie Mustanga, który stoi w rogu w linii mety, bo może ktoś nie wyhamuje. Super, dzięki. I kolejna maszyna poszła. Nawet kierunkowskazy, zobacz. W bękach nie mają. Pięknie, blisko beczka. Między osie i wsteka do garażu.
Bardzo ładny przejazd. Ciekawe, jak wyjdzie drugi. Płynnie, jeden punkcik karny za niepełne wjechanie do garażu. Tak, zasada jest taka. Wjeżdżamy do garażu, tak żeby się zamknął. Kusi, kusi. Czy za dodatkową piękną beczkę odejmujemy? <laughs> Nie. Uh. Ale szczekana z fasonem.
Garaż nie był cały! Brawa dla kierowcy!
Super, super. Bardzo ładny i płynny przejazd. Jakby skleić pierwszy z drugim, wziąć z niego beczkę, to byłoby ideolo. Przestawcie proszę pachołeczek, żeby kolega mógł wyjechać z toru. Super, dzięki. Moi drodzy, kolejny złowrogo spoglądający Mustang na starcie. Idzie ogniem. Z tym wydechem jest ulubieńcem sąsiadów. Nawet z odległego osiedla.
Słuchajcie, to jest też zawodnik wyścigów typu Time Attack. E, więc też wielkie brawo, jedzie zachowawczo i to jest w końcu ta pokora, którą, o której jemu zawsze mówiłam. <laughs>
No dobrze, pierwszy przejazd zrobiony, drugi już można trochę zaszaleć. Przypomnijcie proszę kierowcom, żeby wjeżdżali do garażu najgłębiej jak się da. Śmietnik sąsiada zgarnięty. Ale jak ładnie śpiewa. Hałasu trochę było. Nad techniką pracy zawsze potrzeba. No i, i zdałoby się wyłączyć kontrolę trakcji. Bo tak go tutaj zdławiło jak kartofle w garnku. Tak. Uwaga, bo takie wloty powietrza, że szaliki ściąga. Bardzo ładnie, wsteczny. Jeszcze mocniej, jeszcze. No. Spokojnie, pierwszy przejazd, przy drugim może będzie inaczej. Bardzo ładnie. Pamiętajcie o tym wjeździe do garażu. Auto